Język karaimski, można powiedzieć, że jest pewną osobliwością, ponieważ to jest język należący do grupy języków tureckich, najdalej na zachód, można powiedzieć, wysunięty. Język należący do kipczackiej gałęzi tych języków, wykazujący podobieństwa do dialektów tatarskich z Krymu, do języka takiej mniejszości, o której pewno nikt nie słyszał na Kaukazie, jak Karaczajowie i Bałkarzy, a także do języka XIII-wiecznego zabytku językowego, tak zwanego kodeksu kumańskiego, takiego dzieła sporządzonego przez misjonarzy na potrzeby ewangelizacji koczowniczych plemion, właśnie rzeczonych Kumanów. Język karaimski przez wieki pozostawał w izolacji od innych języków tureckich, był poddany silnemu wpływowi języków otoczenia, języków słowiańskich. Dlatego też jest osobliwym i interesującym zjawiskiem dla językoznawców, ponieważ jest to język, który zachował archaiczną leksykę, morfologię ma turecką, natomiast składnię ma słowiańską. Język jest nadal używany, aczkolwiek jest to język według Czerwonej Księgi Języków Zagrożonych, język krytycznie zagrożony wymarciem. Co ciekawe, jest to język, który nie ma jednej formy literackiej, jednej wspólnej formy, tylko składa się jakby z trzech dialektów. Kiedyś na Krymie mówiono w języku krymsko-karaimskim, ale ten dialekt wymarł całkowicie już bardzo dawno temu, zlewając się z językiem krymsko-tatarskim i praktycznie cechy różniące te dwa języki zanikły, także można mówić o wymarciu tego języka w wersji karaimskiej. Na zachodzie, czyli w Polsce i na Litwie, Karaimi używali dwóch dialektów. Skupiska karaimskie na północy, czyli na terenach Litwy, takie jak Troki, Wilno, Poniewież i inne miejscowości, gdzie kiedyś Karaimi mieszkali. Oraz to jest dialekt północny, czy północno-zachodni, oraz dialekt południowy, którym posługiwali się Karaimi w Łucku i w Haliczu. W tych dwóch gminach język praktycznie się nie różnił od siebie, poza pewnymi drobnymi osobliwościami, głównie natury leksykalnej.